Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w Winning Putt, czyli grze golfowej zrobionej w konwencji M M O R P G. Takie ciekawe połączenie, jak w każdym M M O R P G dostępny jest tutaj kreator postaci, dość rozbudowany. To jest moja kobitka, zrobiłem sobie kobitkę z tego powodu, że gra jest w produkcji japońsko-koreańskiej, a męskie postacie w ich wykonaniu zazwyczaj są mało męskie, tak jest też właśnie tutaj, dlatego wolę grać kobitką. Umówmy się, że ja jestem trenerem, ona moją zawodniczką. Kreatora nie będę pokazywał, skupimy się na mięsku, na tym, co tutaj jest najfajniejsze, a więc na mechanice gry w golfa oraz na tych elementach M M O. Teraz przeniosłem się do takiego naszego obozu, kampusu. Generalnie stolica M M O, jak w każdej stolicy mamy tutaj spadki F P S-ów, czyli no można powiedzieć, że pełnokrwiste M M O. Zanim przejdę do samej rozgrywki, do tego mięska, to pokażę wam tutaj parę właśnie ciekawych opcji rodem właśnie, rodem właśnie z M M O. Przede wszystkim, co my tutaj mamy? Moja postać sobie biega, śmiesznie na boki biega i jest generalnie nieśmiała. Patrzcie, jak spróbuję wam ją pokazać z przodu, to dziewczyna się odwraca. No nie bądź nieśmiała, pokaż ryłko. Nie chcę, dobra, nie będę się wydurniał. Przejdziemy do menu. Dosyć rozbudowane. Ja jestem obecnie na levelu czwartym, pograłem raptem kilka godzin, ale mamy tutaj taki mm, no ekwipunek po prostu, panel ekwipunku. Możemy dziewczynę rozebrać i, i, i biegać w samym bikini, ale nie będę się wydurniał. Ostatnio ten ekwipunek oczywiście zdobywamy. Tutaj nawet jest coś w rodzaju craftingu. Ja ostatnio zarobiłem sobie pod czapeczkę, jeszcze wielu elementów mi brakuje. Statystyki jak najbardziej, jakaś tam stamina, umysłowość, siła, celność. To się odnosi do... No dobra, może bez szczegółów. Dzisiaj skupimy się na podstawach, a jakieś takie bardziej zaawansowane rzeczy będę omawiał w kolejnych odcinkach. Cały system osiągnięć, więc już się cieszę, bo będę miał co robić. Statystyki, więc też się cieszę, bo to jest coś, co ja lubię. E, oprócz tego materiał, tak jak mówiłem, craftować tutaj można różne rzeczy, aczkolwiek jeszcze do tego nie doszedłem. Mamy ekwipunek, to znów tutaj to, co przed chwilą widzieliśmy. Ulepszamy również nasze wyposa-, wyposażenie, czyli w tym wypadku kije golfowe po prostu.
Mamy menedżera i tutaj zaczyna się robić ciekawie. Kolejne takie rzeczy właśnie M M O R P G-owe. Różnego rodzaju trening, umiejętności. To drzewko na razie wygląda tak dosyć, powiedziałbym, skromnie, ale myślę, że, że to tylko takie złudne wrażenie. Co my tu jeszcze mamy? Aha, to nasza pani menedżerka, można ją nazwać. Tak myślałem nad imieniem, ale nic sensownego nie wymyśliłem. <laughs> Więc zostawiłem gildię tutaj, wyobraźcie sobie, możemy nawet założyć. Także niewykluczone, że też założę. Z takich fajniejszych rzeczy jeszcze misje. Misje też fajne, mam tutaj dostępne właśnie coś, niedawno zdobyłem nagrody generalnie za takie misje mamy. Mm, tutaj jakieś zaproszenie to jest chyba. A tutaj jakieś dopalacze. Jeszcze nie wiem, co to wszystko jest, ale misję mogę sobie już zacząć. Nie wiem, czego się spodziewać, w związku z czym nie będę tego teraz robił. Ale fajnie, że takie misje są. Można w grze zarabiać waluty. Dwie główne to platyna i złoto. Bo w grze też można oczywiście kupować różne rzeczy. Jest sklepik. Za wcześnie rzecz jasna, by powiedzieć, czy to jest gra pay to win, czy nie.
Did you need a professional opinion? I'm
Miejmy nadzieję, że nie. W każdym razie są tu yy, rzeczy, no powiedziałbym kosmetyczne, akurat w tym sklepiku, bo on się odnosi generalnie do, do ubrań, do wyglądu. Natomiast widziałem też tam wiele różnych, wiele różnych yy, starterów, jakiś tam, no czegoś w rodzaju ekwipunku, dopalaczy i tego typu rzeczy. To, co chciałem pokazać tutaj, o, to właśnie takie ubranka, tylko że drogie. Taka śmieszna sukieneczka, albo, albo top, nie, nie, o to jest śmieszne. I jeszcze, jeszcze, gdzie tutaj były buty do, ojejku. Zaznaczyłem kobitkę, ale już się popsuło. Aha, jak przestawiam, to, to się zmienia, ale też takie ciekawe spodnie. No w każdym razie na razie takie pierdołki, gra jest stosunkowo nowa, jest darmowa, może nie mówiłem, ale jak, jak, jak nie mówiłem, to, to mówię.
Come again.
Link znajdziecie oczywiście w opisie, jak ona śmiesznie na boki zmienia. To, co chciałem pokazać tak na szybciutko, jeśli chodzi o te elementy M M O, to pokazałem, nie będę się teraz nad nimi rozwodził. Natomiast tutaj można toczyć różnego rodzaju pojedynki. Tam widać, że są jakieś rankingowe, są jakieś takie trasy, gildie, zakłady, pojedynki takie sparingowe, przyjacielskie, jakieś wyzwania, jakieś takie rundy bardziej już praktyczne. Tam jest ten crafting, jakieś naszywki.
sklepy. Tutaj już jeden widzieliśmy, tutaj jest jakiś drugi. A my przejdziemy do tej pani, do akademii. Generalnie jak stworzycie sobie postać, to gra was chwilę później przekieruje właśnie do tego, do, do tej akademii, do y, w zasadzie samouczka i polecam go zrobić.
Not all teachers get a break, you know.
On jest strasznie przegadany, dlatego ja właśnie pokażę wam ostatnią misję, która to wszystko, co jest istotne, zbiera do kupy. Na podstawie tej misji omówię mechanikę gry w golfa, w, tutaj w przypadku tej gry. No niemniej, niemniej nie polecam mimo wszystko przerywania tych, tych misji, bo można tutaj zarobić właśnie sobie walutę, można zarobić tą platynę, można zarobić złoto, można zarobić doświadczenie, więc warto zrobić. I ja chętnie zrobię je raz jeszcze, bo maksymalnej ilości punktów nie zdobyłem, także mam nadzieję, że tym razem, tym razem się uda. To jest Krystyna, ona jest tutaj rektorką akademii. Tak ją chyba, chyba mogę nazwać. Nawija właśnie w tym, w tym całym poradniku, samouczku non-stop. No niemniej cenne wskazówki daje, więc warto jej posłuchać. Oczywiście można też słuchać mnie i, i po prostu przeskoczyć niemalże cały ten, ten samouczek. A, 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 a skupić się na tym, co ja pokażę, bo ja właśnie pokażę to, co najważniejsze.
Time to show me what you've learned.
Trochę jej pogadać musimy pozwolić.
Sixteen strokes for three holes. Good luck.
No niemniej najważniejsze rzeczy w tym materiale omówię, po to go nagrywam. W każdym razie gra w golfa, na czym polega, to chyba, chyba każdy wie. Mamy kij, mamy piłeczkę i mamy dziurę po drugiej stronie trawnika. Naszym celem jest trafić. Trafić w szesnastu, w trzy dziurki w szesnastu uderzeniach. Od czego by tu zacząć jakoś tak sensownie? Na samym początku no musimy po prostu podprowadzić piłeczkę jak najbliżej, także te strzały nie będą jakieś wybitnie skomplikowane. Mamy po prostu pierdyknąć najmocniej jak się da, jak w tej komedii z Sandlerem Adamem. Nie pamiętam tytułu, tytułu, miałem sprawdzić przed nagraniem i zapomniałem w końcu, nieważne. Nieważne. Jak nacisnę lewy przycisk myszy, to zacznie mi tutaj zasuwać taki pasek. Chcąc uderzyć z maksymalną siłą, muszę kliknąć drugi raz w momencie, kiedy pasek będzie, jego końcówka będzie właśnie w tym prostokąciku. Jak będzie trochę dalej, to już nie będzie ten strzał taki udany. Chwilę później pasek zacznie wracać i tu się zaczynają schody. Musimy kliknąć znowu w miejscu, no właśnie, w którym chcemy w piłeczkę trafić. Jeśli trafimy centralnie, no to ona centralnie poleci. Natomiast jeśli trafimy ją trochę z prawej strony, to będziemy ją tak podkręcać, zawijać w lewą stronę, a jeśli trafimy z prawej, z lewej strony, to będziemy podkręcać w prawo. Także, także można to robić specjalnie, a można to zrobić przypadkiem, bo się nie uda. Mamy też tutaj coś takiego jak G P S. G P S. Pokazuje nam w tym momencie gra, gdzie piłeczka może wylądować. Oczywiście dos-, dostępne są kije. Na dalszym etapie zapewne sami będziemy musieli ustalać, mm, który chcemy wziąć, którym chcemy piłeczkę uderzyć. Natomiast teraz robi to za nas gra i warto tego słuchać i warto nawet sugerować się, zapamiętać, na jakie okoliczności gra, jakie kije wybiera. Mm, bo jeśli ktoś tak jak ja nigdy w golfa nie grał, to tak naprawdę dla niego to wszystko to są nowości, czarna magia. Wiadomo, tutaj akurat się teraz nie wyświetlają, ale każdy kij pod różnym kątem piłeczkę uderza i lot tej piłeczki różni się parabolą. Niemniej, no niemniej jak to w istocie działa, no to, no to trzeba sprawdzić w praktyce, bo ja te teorii opanowanej nie mam. To wszystko, o czym mówię, bazuje na moim doświadczeniu, na tych kilku godzinach, które z grą spędziłem. Także słuchamy gry, kij zostaje, G P S nam podpowiada, gdzie wyląduje piłeczka. Miejmy nadzieję, że właśnie w tym miejscu. Tutaj widzimy całą topografię terenu, to generalnie później będzie ważne, ale może nie wszystko naraz, żebym ja tak jakoś sensownie to wszystko mówił. O, ładnie mi się udało, nawet było nice.
Nice swing you got there.
Kurde, nie wierzę, ale kometa. Nie wierzę, że tak ładnie trafiłem.
Fairway.
Dobra, drugi strzał będzie, będzie w zasadzie podobny. Musimy walnąć jak najmocniej. O, gra zmieniła kij na troszeczkę inny. Mniejszy ma zasięg, sto pięćdziesiąt cztery yardy. Obstawiam, że to o to chodzi. Mamy dwieście dwadzieścia około do, do dołka. Zobaczmy sobie G P S. Te kije zamkniemy. No dobra, tak może bardziej na środek to wyrównam. I uderzymy jeszcze raz mocno. Kurde, znowu ładnie trafiłem.
Well done.
Nie wierzę, <laughs> nie wierzę. O, i jestem w zielonym. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Fairway.
Generalnie takich podstawowych tych, y, uderzeń jest trzy. Dwa już pokazałem, czyli na pałę trzeba tu trafić i trzeba tu w środek ładnie trafić, albo tam, gdzie chcemy uderzyć i tyle. Natomiast tutaj już mm, widzimy na pasku, gdzie jest dołek. I gra nam wybrała inny kijek. siedemdziesiąt pięć yardów. Czemu taki?
A może jej posłucham jeszcze. Posłucham gry. I uderzając piłeczkę, ona takim lobem na początku wyskoczy, uderzy o ziemię, odbije się i poturla dalej. I musimy to uwzględnić, jeśli chcemy trafić. Raz mi się tak udało, niemniej no nie jest to, nie jest to proste nawet na tym samym początku, gdzie to wszystko jest bardzo proste, bo tutaj zauważcie, pogoda też ma znaczenie. W tym wypadku jest, jest dla początkującego ustawiona prawym klawiszem myszy, przytrzymując, celujemy, dodatkowo jak shift przytrzymam, to jeszcze gra, tak wiecie, zwalnia nam ten ruch myszki. Weźmy jeszcze, zobaczmy ten G P S. Jeszcze przestawimy. Jakbym tak centralnie trafił, to może bym trafił do tego dołka nawet. Trzeba wierzyć. Trzeba wierzyć, że się uda. No dobra. Aha, i teraz tak właśnie, że jakoś tak w tym miejscu spróbuję zatrzymać, żeby tu się podbijała jeszcze i dalej poleciała. O. Centralnie nie uda się. Ale i tak za lekko, chociaż... A no, nawet mi to wyszło.
Yes, approach and amazing.
Jestem na zielonym i teraz, i teraz właśnie zmienia się widok. Jak jesteśmy na zielonym, otrzymujemy inny widok, w którym uwzględnione jest ukształtowanie terenu. Ja teraz do dziurki mam bardzo prostą drogę, jak widać. Niemniej te wszystkie linie poziome i pionowe wraz z tymi świecącymi punktami pokazują ukształtowanie terenu. Tak jak tutaj, albo na, na tej mojej drodze zauważmy. Tutaj te światełka biegną od nas, czyli widać, że my mamy z górki. Tutaj dodatkowo mamy przechył jakiś w prawo i, i, i tu znów płasko. No tak de- delikatny spadek, no czyli w zasadzie strzał mamy prosty, także myślę, że coś, coś innego w następnym dołku może omówię. A teraz wystarczy po prostu strzelić i zatrzymać w tym miejscu i powinienem trafić bez najmniejszego problemu. Gra oczywiście wydała, wydała, wybrała inny kij odpowiedni. Walimy jeszcze raz szybko, szybko na pałę daleko, na Sandlera. Pyku. No i nawet mi to wychodzi. No już tutaj wygrzebywałem raz, kurde, piłkę albo z piachu, albo gdzieś tam z chaszczy, z trawy. Było wesoło. Pewnie znając życie, to za chwilę spierniczę kolejny strzał i tyle będzie.
Fairway.
Szybko jeszcze raz.
O, teraz źle. Ja już patrzyłem. Szlak by to... Nie, dobrze. Ja już patrzyłem i widziałem, że na bardziej zaawansowanych poziomach, na jakby trudniejszych mapach, że tak powiem, no już nie jest tak prosto. Tam trzeba kombinować, yy, no już, no już tak porządnie. Musimy yy, czy to, czy to mijać jakieś drzewa, czy to jakieś przeszkody sztuczne, naturalne, uwzględniać wiatr, uwzględniać inne czynniki atmosferyczne, także sporo się dzieje, to tutaj to są absolutne podstawy i, i wszystko takie miłe, proste i przyjemne. Później, później może być znacznie ciekawiej. Flaga jest czerwona, czyli ja mam pod górkę tutaj zapewne. Jeszcze tego nie rozgryzłem całego oznaczenia. A to jest właśnie ciekawe. Ułożenie tej piłeczki. Ale niewiele jeszcze wiem, jeśli chodzi o takie niuanse. Spróbuję teraz tam trafić. sześćdziesiąt yardów. No tutaj widać też topografię, ukształtowanie terenu. Stąd z górki w moją stronę. A ja gdzie jestem w ogóle? A ja z tej strony, od dołu. Nie wiem, czemu jest czerwone, czasem żółte. Coś mi tu musi zasłaniać, ale wychodzi, że strzał, strzał będę miał czysty. Ten kij może być. Jasne, że może. No dobra, spróbuję jakoś tak tutaj może zatrzymać. Zobaczymy. Okej. No jejku, za wcześno tam. Czyli na pewno nie trafię i nawet do zielonego nie dojdę, ale zrąbałem. Ale to może nawet dobrze. No teraz na początku to gra generalnie nam pomaga, ustawia wszystko. Jesteśmy na wprost, nie musimy sobie pomagać kręceniem myszką na boki. No jak tu walnąć? Ten kij znowu wybrała. Czemu ten? Ja bym wziął ten. Dobra, mówiłem. O, widzicie, o, zmieniło się położenie tej flagi. Teraz jesteśmy blisko, więc tu gdzieś może zatrzymam. Okej. Tylko centralnie. Kurde, tam to nie jest takie proste, jak się wydaje. Ja i tak za lekko, to tutaj wiecie, trening czyni mistrza, trzeba wyczuć to wszystko, nie tak hop siup. O i znów mam prosty strzał, czyli nie pokażę, bo tutaj też można to kręcić i czasami trzeba, żeby właśnie ta piłeczka poleciała po odpowiednim torze. Rewelacyjnie to wszystko, to wszystko działa. Ta mechanika jest prosta, ale sprytna i przyjemna. Jak mamy, jak mamy przed sobą górkę, no to musimy mocniej walnąć, a jak mamy z górki, no to lżej. Także ciekawie. A tutaj tak akurat na styk zatrzymam, jak mniej więcej mi flaga wskazuje. I powinno być dobrze.
Tak jest, walimy kolejny trzeci dołek i to będzie koniec tej lekcji. I tym samym koniec tego pierwszego wprowadzającego odcinka. Dobra, blondyna, strzelamy. Za lekko, tak minimalnie. Ale poszło nie w piach, no, no, no.
Fairway.
Jeszcze raz je butnąć. No. dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć znowu. Ładnie. Ładnie, Huzarivalka.
Fairway.
Dobra, i teraz znowu ten strzał. Wszystko na cztery razy biorę. Już mi się udawało na trzy, nawet raz na dwa. To mój rekord obecnie. Ciekawe, czy da się na jeden. Da się pewnie, tylko trzeba mieć lepsze kije. Właśnie, jak ulepszamy ekwipunek, to później będziemy pewnie mogli robić takie cuda. No ten kij, ten kij jest dobry, dobry, kamera się dobrze ustawiła, więc walimy. Teraz może gdzieś na tym miejscu zatrzymam. O! Tylko centralnie. O, ładnie, może się udać. Aj, minimalnie.
Good approach.
W każdym razie, w każdym razie. Mam jeszcze jakiś ruch, to może jeszcze spróbuję gdzieś dalej tą piłeczkę. Tak, dla jajec. Tylko nie, no ja raczej... O, chyba że tak. Ale tutaj, o tutaj chociaż nie, tutaj mamy jakiś spadek terenu. To ja może tam strzelę. Ojejku, nie tak mocno. No już, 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 już nie za daleko, kurde.
Apron.
Przesadziłem? No i przesadziłem. A nie, dobra, jestem, jestem. Ale znowu mam prost, prostą drogę, bo się nic nie rusza. No to nie pokażę akurat y, w tym, w tym odcinku tego. Bo to fajnie, jak się... Są takie właśnie trudniejsze uderzenia, gdzie musimy uwzględnić ruchy, czy tam nachylenie tego terenu, pokombinować z położeniem prawo-lewo, pokombinować z siłą uderzenia. Ta piłeczka tak wtedy fajnie skręca. No i satysfakcja z takiego trafienia, gdy musimy pokombinować, jest odpowiednio większa. Ciekawe, czy nie za lekko. O, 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 udało się.
Zdałem. Och, dziękuję, brawo, brawo. Zamykamy. Ja się wydurniałem, a troszeczkę, wię-, troszkę więcej punktów niż ostatnio zdobyłem, niemniej jeszcze, jeszcze nie pełen pasek. No dobra, potwierdzam. Wracam do naszej bazy. Zarobiłem kolejną porcję złota i platyny, także mam coraz więcej. Coś tam już mógłbym sobie kupić, niemniej, niemniej, no jeszcze odkładam, muszę poczytać, co tutaj jest takie naprawdę mm, cenne. <laughs> Ale śmiesznie na boki chodzi. Także zapraszam Was jak najbardziej do przetestowania gierki. Pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne, bardzo ciekawe połączenie gry sportowej, golfa z grą M M O R P G. Trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.